Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować filmik mówiący, jak było kiedyś i jak jest dzisiaj w czasie kwarantanny. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, tak jak się spodobał filmik typy kwarantanny. Zapraszam Was do obejrzenia. O ja cię, ja się do szkoły, do pracy spóźnię. Do pracy się spóźnię. O ja cię gnocę. Oj, budzik nie dzwonił, a widzę, że do pracy. Faktycznie budzik nie dzwonił. Ale mam jeszcze dwie minutki. Och. To zaczynamy naszą pracę. No to, a, witaj kochanie. Więc zaczynamy naszą pracę. Tak. Chyba wezmę się za sprzątanie. Mam tutaj ściereczki, e, płyn do płukania, do mycia podłogi, kafelków, ściereczki. Ale tak naprawdę w sumie to mi się nie chce sprzątać dzisiaj, jutro posprzątam, nie mam brudno.
Tak, weźmiemy się za sprzątanie. Wezmę, mam tu Ajax. Tyle, połowę zakrętki mi starczy do mycia. Mam ściereczkę. Tak. A, mam tutaj. Więc się bierzmy za sprzątanie. Tutaj tak weźmiemy. O. A więc do sklepu idę. Założę sobie kurtkę. Tak. Portfel mam. Klucze mam. Czy ktoś chce coś ze sklepu? Nic, no na razie. No, to idziemy do sklepu. Wyruszam do sklepu, bo muszę zrobić zakupy do pracy. Tak, rękawiczki mam. A u nas masek się nie nosi. Nie trzeba nosić, ale trzeba mieć coś takiego. Szalik, chustkę. Ja mam szalik, bo tu mam tylko dwieście metrów do sklepu. Tylko dwieście metrów mam do sklepu, więc mi wystarczy ten szalik. Tak. Buzia jest zakryta. Rękawiczki. Rękawiczki mam takie. O, jest. Jedne i drugie. Najwyższy czas coś tego. Kochani, kupić coś wam? A, bułkę chcecie, dobra. No, to idziemy do sklepu. Na razie nie jestem w sklepie, to może być tak. No, przyszłam do sklepu. Zakupy z zakupami, chlebek jest. Wędlinka tutaj zakupy mam. To trzeba iść się, e, muszę się z, umyć ręce, zdjąć szalik i umyć ręce. Hmm? Wyruszam na uroczy, na przyjęcie z koleżankami, ale tak szczerze powiem, co by tu się ubrać? Co by tu się ubrać? Nie mam w co się ubrać, nigdzie nie idę. Ach.
Co by się tutaj ubrać dzisiaj? Od tego. O, już wiem co. Jak zwykle. To co zwykle. O, codzienność. Mój dresik. Najlepszy będzie. Muszę zadzwonić. O, dzwoni koleżanka. Hej, kochanie. No właśnie wróciłam ze Stanów. Tak, byłam na wakacjach. A wiesz, zgadnij, kogo ja widziałam? Tak, byłam w kafejce ze znajomymi, a tam patrzę, a tam Agnieszka jest. No. Tak, no Agnieszka Chylińska. No, za, niezłe było spotkanie. No. A ty co, masz bilety? O, to fajnie, to pójdziemy. Kiedy? W piątek? Okej, dobra, no to na razie, pa, pa. O, cześć. No, gdzieś wychodzimy? A tak, mam rękawiczki, mam yy, maseczkę. No, no, no. Dobra, to jesteśmy umówione. No co ja robię? No w domu siedzę. Czasami jakiś film rozmawiam, oglądam. No w tej chwili z tobą rozmawiam.
Cały czas tylko o kwarantannie by ze mną rozmawiała.
No, no to na razie, papa. Pa. Hejka, hejka. No, dzwonię do ciebie, bo chciałam się tobie coś powiedzieć, że właśnie zobaczyłam na Facebooku, jak no, nasza wspólna znajoma, jakie zdjęcia wystawiła. Widziałaś ty to? No. Zresztą będę się jutro z nią widziała w pracy. To pogadam. Jak coś tego się dowiem, to ci powiem. No, no. Dobra, no to na razie. Pa, pa. Mrucia, chodź tutaj. Mrucia. Mrucia, chodź. Pani włączyła dziennik. Wiadomości będziemy oglądać. Znowu będzie jakiś horror. Chodź tu do pani. Nie chcesz? No to nie. Ale ja jestem ciekawa, co w tych wiadomościach będzie. Jaka fajna pogoda. Fajnie, że dzisiaj są wszyscy w domu. Że w ogóle można odpocząć. O, ze wszystkimi. Chciałabym, żeby tak wszyscy byli razem. Cały czas, a nie wtedy, kiedy z pracy się przyjdzie i się odpocznie. Chwilkę spać i z powrotem.
Musiałam wyjść na balkon, bo już mam ich dosyć. Siedzą w tym domu i siedzą w tym domu. Wreszcie by mogło się ten kwarantanna skończyć i każdy by poszedł do szkoły albo do pracy. I nie musielibyśmy się wszyscy tak siedzieć i siedzieć razem. Mam dosyć. To już wszystko w tym filmiku. Napiszcie w komentarzach, jak wasz dzień mija na kwarantannie, czy wam się podobało. Zastanawialiście się może, jak będzie wyglądać życie po kwarantannie? Czy będzie takie samo, czy inne? Też napiszcie na ten temat w komentarzach, bo ja się dużo na ten temat zastanawiałam. Także chciałabym też pozdrowić kanał YouTube Struskawka jeden i trzy po trzy oraz W Cieniu Sztuki. Pozdrowienia dla Was macie, kochani. A na tą chwilę wszystko. Chciałam też Was wszystkich pozdrowić, życzyć miłego dnia, dużo zdrowia i do następnego razu. Pa!